Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Among Us na tym kanale. I czekamy na rozpoczęcie meczu. Dajcie please lima, najlepszy kolor. O, dzięki. No. Teraz fajnie się wygląda, teraz fajnie wygląda taki lime, po prostu lime. Nie było komentarzy, w których pisałoby, w jaki tryb mam zagrać i wiem, że mam nagrać Granny, lecz to jest po prostu trochę taka schizująca gra, jak się w tak nią gra, więc po prostu potrzebuję po prostu chwili, by ją po prostu nagrać, bo ona jest bardzo schizująca i po prostu potrzebuję chwili, by ją nagrać. Na pewno ją nagram, ale no dajcie mi po prostu chwilę, bo to naprawdę jest mega schizująca gra. Ja na przykład grałem w nią wiele razy, ale zawsze się po prostu bałem trochę tego, że po prostu nagle skoczy mi i będzie się po prostu pokazywała swoje brudne zęby. To jest po prostu trochę takie schizujące, jak ona po prostu tak ci nagle wyskakuje. Ja w ogóle nigdy nie lubię, nie przepadałem za horrorami. Więc po prostu będziecie musieli chwilę poczekać po prostu, zanim wyjdzie ten odcinek, ale spokojnie wyjdzie. Postaram się, żeby dzisiaj wyszedł, ale nie jestem na sto procent pewien. Nie kapuję nic z tego. Ja skipuję. I piszcie w komentarzach, jakie inne gry mam nagrywać. Na przykład Euro Truck, Jurassic World Evolution, Torchlight dwa, Stranded Deep, The Forest, czy tego inne typu gry. No możecie pisać w komentarzach, jakie po prostu gry mam nagrywać. A je po prostu się nagra, bo to dla mnie żaden problem, tylko po prostu niektóre odcinki trzeba będzie czekać dłużej, na przykład jak z Granny. Mam wygrać Granny, dobra. Tylko ja potrzebuję po prostu chwili. Bo to jest jednak trochę ciężka gra. Nie najłatwiejsza. Nie, no poczekamy na trochę więcej. No jesteśmy my właścicielem pokoju. Aha. dziesięć. Mam nadzieję, że nikt teraz nie wyjdzie. Huhu, właściciel rozpoczyna grę. O, nie mogę zabić ich. Szkoda. To naprawdę wygląda tak, jakby oni mieli być impo. Naprawdę.
Nie wiedziałem, żeby mogła tu kiedyś przyjść, ale wiecie. Kto tam wie. Zawsze mogłem czegoś nie zauważyć. Victory. Ha, czyli dwie osoby zginęły. Albo po prostu wyszły. Nie wiem. To startuję. Oj, nie, nie, czekam na więcej. Dobra. Ja mówię, od sześciu możemy startować, bo sześć to jest zawsze taka grupa, którą po prostu da się radę grać. dziesięć i bomba. jeden. I dziękuję za nieprzerwanie. O, crewmate. A, niemiło. Ja mam skana, więc zawsze mam jakąś tą obronę. Trzeba będzie powiedzieć, że mam skana na sam początek. Ale wiecie, zdjęcie się nie zmienia, pomimo że mamy inny kolor. To chyba zdjęcie się nie zmienia w ogóle przez to nic. Ale powiem wam, że nie wiem. Och, brawo ja. Taki łatwy task pokazywałem na odcinku, go właśnie robię tak, a teraz tak po prostu go zlamiłem. X D. Oj. Queen, red, red. Ale Lisi, tutaj nie ma Queena żadnego. Nie no, wszyscy na Reda, no to zaufam już. Tam trzy osoby były za Redem, więc no kikniemy Reda. Nie no, jak nie on, to ty. Tak najlepiej napisać. Bo wtedy nawet jeżeli teraz klikniemy dobrego, to następnej turze klikamy tego złego. Przynajmniej tak to zazwyczaj wygląda. A. Lacey was ejected. O nie, tego nienawidzę, jak jest ejected, a nie po prostu podana po prostu od razu rola. Nienawidzę, jak jest ejected, bo wtedy nigdy nie wiesz, tak zawsze. Oni tutaj prawie nic nie widać. Ja. Dobra, może to się akurat tutaj będzie, to asteroidy sobie zrobię.
Dobra, Natalka. Już mi może przynajmniej uwierzyć, że jestem dobry, bo widzę, że tutaj ona stoi. Więc mam już osobę, która mogłaby z nas po prostu, wiecie, osłonić, bo widziała nas, jak robimy taska, po prostu tego, którego się dobrze widzi. Może tak przyciągnąć, a po prostu od razu tam kliknę, tak jest szybciej. Coś dość długo się z tym bawię, ale okej. Okay. Ej, przecież ja mam W dwa! Luknijmy na ciała. No, Natalki nie ma. Aha. I... I have scan. Wow. Nie mam pojęcia dlaczego, jak piszę ja mam skan, to wtedy mi całą wiadomość po prostu, wiecie, tak korektuje, jakbym normalnie napisał coś brzydkiego. Hmm. Dobra, Hum nie widzi. Więc jest gites. Mamy już dwie osoby. No mnie już chciał kiknąć. A to był Hu! Impostor patrzył, jak ja robiłem tego. O ja! Nienawidzę tego, przecież mógł mnie zabić.
Serio? Już mnie chciał kiknąć. On już mnie chciał kiknąć, ale nawet nie pomyślał o tym, że ja mam dwie osoby, które zawsze mogłyby mnie pokryć. Jakbym... W sumie powinno mnie od razu pokryć, ale wiecie. Może pisał jakąś wiadomość, to widział jak ja... O nie, crewmate! Aaaa. Teraz chyba w ogóle nie będę crewmate'em, bo ja chyba już wiem, jak to działa. Let's go do this! Przecież zawsze mogę sobie powiększyć rentgen postaci, aj, mój idiotyzm. Dobra. To był Morawiecki. Dobra, czyli jeżeli nie on, to Morawiecki. Dobra, nie mamy dowodów. Morawiecki jest na linii ognia. Jeżeli pozostaniesz do samego końca, to jesteś kiknięty, Morawiecki. Będę kończyć taska. Bomba. Siema, Morawiecki. Chyba kolor naszej postaci nie zmienia w ogóle tamtego zdjęcia. Przynajmniej tak mi się na razie wydaje. No co tam, Morawiecki?
O, mi już trochę tak zaczął śmierdzieć. Chociaż ja miałem tego taska. Wiem, że inni również mogą mieć kabelki, ale no wiecie. I mi się taski kończą. Mhm, miło. Ale nawet nie popatrzył, czy kogoś tam nie ma. To jest takie głupie, jak tak impostor robi. Bo gdyby tam była jedna osoba, na przykład Morawiecki, było po nim. O, siema Fatih. Morderco jeden. Może jeszcze zgłosisz mego trupa, to będzie cudo po prostu. No, no sobie... Uhuhuhuhuhu. Morawiecki, cofnij, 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 cofnij. Nie, to Morawiecki również impo! Nie wierzę. Nie, czyli Morawiecki również impostor. No, po pierwsze za szybko to trwało, po drugie nie leciały w ogóle strzały. Zulry. I teraz go wyda Fatih. Jeżeli ma odrobinę rozumu, to by go wydał. Nie no. Ale jak jest w ogóle się toczy to... A, dobra, musi być. No to przykład. Musiałyby dwie osoby zagłosować na jedną osobę i dopiero wtedy byłyby jakieś szanse. Nawet jeżeli kikną impo, to i tak ten drugi impo zabije. Hmm. Dobra, mogą startować.
No okej, siedemnaście pół nie najgorzej. Zawsze mogło być dziesięć. Hmm. A. No właśnie to jest takie easy, a niby nie easy. Where? O. Skąd ona wie, że był w admin? Oj, róż. A skąd ty wiesz, że on był w adminie? Mm.
Uper, reaktor, uper. No, kto, gdzie? O! Słuchamy. Mhm, okej, spoko. To jest tak oczywiście to zrobił, że aż chyba oddam na niego głos. I ja uwierzę tym razem. Chociaż on mi tak bardzo jednak śmierdzi. Bo on mówi, że on jest tam, tylko wentem. It was an impost... Uuu, ale on się sam przyznał. Trochę głupio zrobił. Ale szanuję. Oj, jestem na celowniku. Zamiast zająć się taskiem, od razu poszedłem na to. X D. Naprawiam to. Chociaż będę na celu ognia, przynajmniej zrobię szybkie taski szybko. O nie, nienawidzę tego taska. No. I tak będziemy robili kółko? O, o. Uff. Nikt mnie jeszcze nie zabił, to zawsze jakiś plus. Cii. Dobra, działają. Chyba jednak plus. Nie! O kilka sekund za późno. A, te kilka sekund za późno. A. No siema. No, tutaj wyszedł impostor.
Marcelina lubi killować wszystkich. To zgłosił moje ciało. Błagam, Marcelina dajcie, błagam, dajcie ją. Sek. Trafiła! Byleby jeszcze się jej posłuchali. O ja, chyba moje śmieci pójdzie na marne. Róż. What the? Jak? Przecież on był w reaktorze. Ja byłem w reaktorze. Ja próbowałem nakryć go na kamerach. Ale odrobinę za późno się kapłem. A dokładnie cool distance, znaczy kill distance był zdecydowanie medium, albo nawet wyżej, bo gdyby był short, to musiałby we mnie wejść prawie. Yes! Win! Marcelina was an impostor! Zero impostor remaining. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Możecie lajkować, subskrybować, komentować i widzimy się w następnym video. Cześć!